Dziewczęcych spojrzeń zrywać kwiaty, uśmiechów pąki wiosną rwać, w zapach ich włosów być bogaty i z ciepła dłoni czułość brać. Stać się rycerzem, broniąc stale chwały należnej im i czci, i poszukiwać wciąż wytrwale, jak dla nich dobrym można być. Wsparciem być silnym, gdy noc duszy przyjdzie pukając w serca drzwi, i starszym bratem, co osuszy niezaproszone smutku łzy, a w czas burzliwy mocnym sterem, co im pomoże płynąć tam, gdzie leży wyspa zwana niebem, na której mieszka Chrystus Pan.